Cieszę. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie raz jeszcze. Porozmawiamy sobie dzisiaj króciutko i treściwie o postcovidowych wyzwaniach w zarządzaniu organizacją, czyli firmą, przedsiębiorstwem, spółką, jak zwał, tak zwał, ponieważ jest to ewidentnie coś, z czym spółki sobie nie wszystkie poradziły, a część poradziła sobie wręcz świetnie. To nasza krótka agenda, jak widać, krótka, treściwa, nie mamy za dużo czasu, 15 minut to nie jest czas na duży, szeroki panel, ale myślę, że zaznaczę tutaj odpowiednie wartości, które można sobie potem wynieść, rozszerzyć samodzielnie. Ja nazywam się Michał Stępień. Krótko o mnie, jestem absolwentem Uniwersytetu Andrzeja Frycza Modrzewskiego w Krakowie, Wydziału Zarządzania, jestem magistrem zarządzania. Oprócz tego jestem administratorem i inspektorem RODO. Również ukończyłem MBA w St. Gallen Business School w Szwajcarii. Pracuję w zarządach spółek od około 15 lat. Pracuję również w radach nadzorczych spółek notowanych na giełdzie. Byłem również przewodniczącym Komitetu Audytu w KNF-ie. Jestem również specjalistą w Ministerstwie Zdrowia do spraw zmian systemowych, co myślę, że daje mi dosyć niezłą legitymację do rozmowy o transformacjach w organizacji, o zarządzaniu organizacji. <clears throat> Przed COVID-em. Mam nadzieję, że wszyscy pamiętamy czasy przedcovidowe, kiedy to spokojnie sobie pracowaliśmy, patrzyliśmy, jak paliwa tanieją, powiedzmy, nie idą zbyt mocno w górę, jak chleb kosztuje około 4,50 i niekoniecznie jutro będzie kosztował piątkę, jak nasza praca jest stabilna i myśleliśmy sobie, co by tutaj zrobić na wakacje w 2021 roku, przecież ten rok już będzie zaraz za pasem, był grudzień, święta, nikt nie myślał jeszcze o tym, co się wydarzyło na świecie, a szczególnie w Chinach, w Wuhan, były jakieś małe przecieki, newsy w telewizji, ale każdy myślał, przecież to do nas nie dotrze, a jednak dotarło. Motywacja pracownika w pracy, tudzież motywacje, które przedsiębiorca mógł pracownikowi udostępnić w pracy przed COVID-em, to przede wszystkim było oczywiście wynagrodzenie finansowe, które zawsze jest motywatorem pracy. Możliwości awansu jako takiego. Relacje interpersonalne, wiadomo, że grupa, w której pracujemy, zawsze musi być grupą, która nam się podoba. Mam nadzieję, że każdy w takiej grupie pracuje, nie jest jakimś takim, że tak powiem, samodzielnym żaglem. Stabilność zatrudnienia, coś bardzo ważnego przed COVID-em. Coś, o czym każdy oczywiście chciał mieć zapewnienie. Równowaga między pracą a życiem prywatnym, czy work-life balance, coś, co występowało bardzo często, szczególnie w korporacjach. Autonomia i samodzielność, szkolenie i rozwój zawodowy, coś bardzo ważnego, szczególnie na różnego typu stanowiskach finansowych, księgowych, administracyjnych.
Uznanie i pochwały to jest taka miękka, powiedzmy, motywacja. Bardzo dużo ludzi lubi po wykonanej pracy, wykonanym zadaniu, wykonanym sprincie być po prostu pochwalonym. Dobra robota. To jest dosyć ważne. I oczywiście jasne cele i zadania. Niejednokrotnie jesteśmy na stanowiskach, w których dosłownie ręce opadają, ponieważ nie wiemy, w co te ręce włożyć, lub też cele, które są nam wyznaczone i sposoby dojścia do tych celów są tak niejasne, że nie wiemy, jak się do tego zabrać. Myślę, że te wszystkie rzeczy, które tutaj króciutko omówiłem, są takimi rzeczami, z którymi każdy z nas przed COVID-em, ale i po, spotyka się na naszych stanowiskach pracy. No i nadszedł COVID, czyli mamy marzec 2021 roku, czy 20 roku, już dokładnie nie pamiętam, widzicie Państwo, to już jest szmat czasu jednak. Katastrofa. Jeśli chodzi o miejsca pracy, totalnie rynek pracy zamyka się. Ludzie są zwalniani, ludzie martwią się o swoje stanowiska pracy. Wszystkie sklepy, cały handel, hotelarstwo, turystyka praktycznie staje w miejscu. Nie wiadomo, co dalej. Zmieniają się motywacje pracownicze. Firmy muszą walczyć z tym, aby utrzymać pracownika, tudzież muszą odejść od zwykłych motywatorów, które były wcześniej, na rzecz zupełnie innych motywatorów, bo czasami ich po prostu nie będzie stać na tego pracownika. I co wchodzi w grę? Oczywiście bezpieczeństwo zdrowotne. Nagle bezpieczeństwo zdrowotne w pracy, coś, o czym my totalnie nie myślimy, może w kontekście troszkę BHP, czy mamy odpowiednią lampkę na biurku, ale coś takiego jak czy ktoś kichnie obok, czy mamy odpowiednią przesłonę, czy dezynfekujemy ręce w pracy, czy mamy nawet filtry na monitor, coś, o czym nikt do tej pory nie myślał, nagle staje się dosyć wysokim priorytetem. Wchodzi oczywiście do tego praca zdalna. Nikt nie chciał w czasie COVID-u albo nie preferował wychodzenia na pole po to tylko, żeby iść do pracy w zatłoczonym tramwaju, autobusie, w zatłoczonym pociągu. Każdy chciał mieć pracę zdalną i to była jedna z motywacji pracownika. Stabilność zatrudnienia jest to coś, jak widzicie, które jest i przed COVID-em, i w czasie COVID-u bardzo ważnym motywatorem i to jakby zostało. Jest to całkowicie naturalne. Kolejna rzecz, wsparcie techniczne. Wiele osób przeszło na pracę zdalną, nie mając totalnie pojęcia o tym, jak to wygląda, nie mając nawet laptopa w domu. To wszystko musiał pracodawca zapewnić. Laptop, odpowiednie programy do telekomunikacji cyfrowej, odpowiednie narzędzia, nawet niejednokrotnie biurko z krzesłem jest czymś, co w domu ciężko było wydysponować. Elastyczność czasu pracy. Wiadomo, że praca zdalna wiąże się z tym, że jest to pewna elastyka. Niestety jest dużo rozpraszaczy w domu. Szczególnie jeśli chodzi o rodzinę, która w czasie pandemii zwykle spędzała z nami ten czas, lub dzieci, bo przedszkole było zamknięte, albo były ferie, a jak pamiętamy, ferie były wszystkie naraz w całej Polsce i nigdzie nie było wyjazdu. Więc ta elastyczność czasu pracy również była priorytetem i ona nawet została do dzisiaj.
Komunikacja i transparentność. To jest kolejna rzecz, która bardzo ważna była w COVID-zie. Normalnie pracując, widzimy nasz team, nasz zespół, naszego przełożonego, naszych podwładnych codziennie w pracy. Możemy porozmawiać, możemy przegadać oficjalnie lub nieoficjalnie, czasami po prostu na korytarzu pewne sprawy, które niestety w przypadku pracy zdalnej, pracy online polegały na umawianiu się na odpowiednie calle, na odpowiednie spotkania i ta komunikacja zawsze gdzieś tam troszkę szwankowała. Trzeba było to sobie po prostu wypracować. Poczucie przynależności. To się wiąże z punktem poprzednim, czyli wiadomo, jeśli nas nie ma w pracy, nie ma tych ludzi w naszym otoczeniu, to poczucie przynależności jednak troszeczkę spada. Trzeba je jakoś zachować. Wsparcie psychologiczne. Niejednokrotnie ludzie wypalali się bardzo mocno w pracy, tylko wyłącznie przed komputerem, na callach, na telekonferencjach. Niektórzy tak pracować nie mogli i potrzebowali wsparcia psychologicznego. I to też był jeden z motywatorów zupełnie nowych, które weszły do takiego kanonu pracodawców w Polsce. Zaufanie liderów to też jest pewna kwestia, bo jednak niejednokrotnie praca zdalna, praca z domu wiąże się z raportowaniem tej pracy na koniec dnia. Ile osób lubi raportować swoją pracę na koniec dnia? No ja bym ręki nie podniósł i myślę, że wiele osób również nie. A jednak potrzebowaliśmy pewnego zaufania od naszych liderów, iż przy nieraportowaniu tej pracy ta praca jest wykonywana. Oczywiście jest to zaufanie dwustronne, bo jeśli my faktycznie nie byliśmy w stanie czegoś wykonać, to nie powinniśmy się z tym ukrywać. Powinniśmy poprosić o pomoc. No i dostęp do informacji. Niejednokrotnie problematyczne było to, że będąc w pracy mamy dostęp do akt, do różnego typu dokumentów, do różnego typu źródeł na miejscu. Niestety będąc w domu, będąc na pracy zdalnej, my nie mamy do tego dostępu i musimy albo wykorzystywać repozytoria firmowe, które były online lub nie były i dopiero były tworzone, albo wyszukiwać informacje internetowe, które nie zawsze są rzetelne. I ten dostęp do informacji był po prostu bardzo ważny. No i jesteśmy po COVID-zie. Specjalnie po ująłem tutaj w cudzysłowie, ponieważ można by powiedzieć, że czy można powiedzieć, że COVID się skończył w Polsce? No nie byłbym tak stuprocentowo pewny jednak, ponieważ no, jakby nie patrzeć, te pewne fale pandemiczne troszkę jeszcze do nas wracają. Pewnego rodzaju nawyki, które pozostały, czyli takie jak dezynfekcja rąk, chodzenie w maseczkach w miejscach zatłoczonych, też pozostało. Ta pewna świadomość u nas w głowie też pozostała. Czy można powiedzieć, że jesteśmy po COVID-zie? Można powiedzieć, że jesteśmy powiedzmy przy końcówce, ale czy po tak kompletnie? No nie wiem. I zmieniły się znowu motywacje pracownicze. Znowu po tym czasie. A dlatego się zmieniły. Dlatego, że pewne rzeczy, które stały się motywatorami w czasie COVID-u, po COVID-zie stały się pewnym standardem. Jeśli teraz szukamy pracy, To pytanie o pracę zdalną pracodawcy jest totalnie naturalne, to znaczy wręcz pracownik oczekuje tego, że część pracy, którą wcześniej przed COVID-em wykonywał normalnie stacjonarnie, on będzie wykonywał zdalnie z domu 2 lub 3 razy w tygodniu. I to jest totalny standard, w związku z tym przestało to być motywatorem, po prostu jest to standardem. W związku z tym zmieniły się zupełnie priorytety motywacyjne. Elastyczność pracy jest czymś, co jest bardzo ważne teraz. Osobiście wolimy teraz już zostać w domu 2-3 dni, bo potrafimy sobie już ułożyć to życie, nawet z rodziną, ale pracować z domu. Zdrowie i dobre samopoczucie wróciło. W końcu otworzyły się z powrotem ośrodki sportowe, otworzyły się różnego typu ośrodki kultury. W związku z tym oczekujemy też od pracodawców pewnego rodzaju pozapłacowych motywatorów, na przykład różnego typu wyjść z pracy wspólnych, być może integracyjnych, być może biletów na jakieś wydarzenia. Zrównoważony rozwój. To jest bardzo szerokie pojęcie, bardziej tutaj przemysłowe tak naprawdę, ponieważ ciężko od pracownika oczekiwać zrównoważonego rozwoju, ale oczekuje się jednak pewnej staranności. Szczególnie, że dajemy pracownikowi pewną wolną rękę w tym momencie, czy on ma pracować tylko i wyłącznie z domu, czy ma pracować hybrydowo, czy tylko stacjonarnie. To jest powiedzmy ten zrównoważony rozwój, ale taki od strony pracownika. Rozwój kompetencji cyfrowych. To jest coś, czego się oczekuje tak naprawdę od czasów pokowidowych. To znaczy teraz zatrudniając pracownika, oczekujemy od niego, że on już będzie miał kompetencje cyfrowe po tym okresie covidowym. To znaczy nie będziemy zadawać pytania, dzień dobry, czy umie pan korzystać z Microsoft Teams, Google Meet albo Zoom? Oczekujemy, że on umie z tego korzystać i to po prostu jest pewną motywacją pracownika do tego, aby to umieć. Doznanie i uznanie. To jest coś, co można wcześniej jako zaufanie liderów, powiedzmy sobie, tłumaczyć. To znaczy oczekujemy jednakże po wykonanej pracy pewnego rodzaju pochwały. Poczucie bezpieczeństwa. Coś, co wróciło tak naprawdę, ponieważ chcielibyśmy, aby praca, którą otrzymamy po COVID-zie, była dla nas pracą maksymalnie stabilną, niezależnie od tego, jak turbulentnie z powrotem będzie wyglądał rynek pracy, gdyby nadeszła nowa fala pandemii. To znaczy oczekujemy tego, że przedsiębiorstwo jest gotowe na kolejną falę i powiedzmy zamknięcie rynku. Zaangażowanie w działanie firmy. Niejednokrotnie ludzie teraz chcą kształtować to, w jaki sposób firma idzie, w jaki sposób kierunkuje swoje działania. Jest to całkowicie naturalne, ponieważ pracownik potrzebuje czuć przynależność do firmy, w której pracuje. Równowaga między pracą a życiem prywatnym, z powrotem wraca work-life balance, coś, czego myślę, że nie trzeba tłumaczyć, oraz benefity dopasowane do nowych potrzeb, czyli to po prostu coś, o czym pracodawcy muszą myśleć w kontekście sytuacji popandemicznej.
Wyzwania organizacji, czyli opracowania modelu pracy hybrydowej lub zdalnej i zarządzanie nimi. Coś zupełnie nowego w czasach pokowidowych. Inwestowanie w programy zdrowotne, well-beingowe dla pracowników, czyli na przykład karty na różnego typu obiekty sportowe, typu multisport, typu benefits, uwzględnienie aspektów społecznej odpowiedzialności biznesu w strategii firmy, czyli na przykład ekologia, czy na przykład patrzenie na odnawialne źródła energii, rozwój kompetencji cyfrowych, czyli coś, co mówiliśmy sobie wcześniej, implementację nowoczesnych technologii, które zwiększają produktywność, czyli uzyskanie dla pracownika odpowiednich narzędzi pracy, wdrożenie strategii regularnego doceniania pracowników także w modelu zdalnym, coś, czego brakowało wcześniej, bo przecież nie da się kogoś poklepać po ramieniu, kiedy ten ktoś jest w domu. Budowanie odporności organizacji na przyszłe kryzysy i niepewność, czyli właśnie coś, co też mówiłem wcześniej. Oczekujemy tego od pracodawcy, że będzie on odporny na ewentualne kolejne kryzysy. Angażowanie pracowników w decyzje organizacyjne, co wymaga transparentności i otwartości. To jest właśnie to, że lubią pracownicy mieć wpływ na to, w jaki sposób firma będzie się rozwijać i żeby to rozwijanie się było zgodne na przykład z jakąś ich filozofią. Zapewnienie równowagi między wymaganiami pracy a życiem prywatnym pracowników, czy work-life balance, mówiąc wprost, i dostosowanie benefitu do nowych potrzeb, takie jak wsparcie na przykład domowego biura. Tutaj również przedstawiam procent pracowników korzystających z pracy zdalnej. Jak widać, przed pandemią było to w Polsce około 4%. W czasie pandemii to się zwiększyło do 25%. Ktoś mógł powiedzieć, niemożliwe, na pewno większość pracowała zdalnie. A no nie, jednak 25% rynku pracowało zdalnie, czyli około 20 punktów procentowych więcej niż w porównaniu przed pandemią. Natomiast po pandemii jest spadek o około 15 punktów procentowych, około w tym momencie 10 osób, ale stricte cały czas i ciągle pracuje zdalnie na stanowiskach, na których wcześniej pracowali stacjonarnie. Podsumowując, pandemia COVID znacząco zmieniła sposób funkcjonowania organizacji i pracy pracowników. Przed pandemią praca zdalna była stosunkowo rzadkim zjawiskiem, obejmującym właśnie około 4%. W czasie pandemii w wyniku wymogów sanitarnych, konieczności zachowania dystansu społecznego, odsetek pracujących zdalnie gwałtownie wzrósł, sięgając nawet 25 do 30%, to jest też zależne oczywiście od branży. Po pandemii model pracy zdalnej nie powrócił do stanu sprzed kryzysu. Tak jak mówię, pracownicy po prostu się przyzwyczaili do tego. Wykształcił się hybrydowy sposób pracy, około 10 do 15% pracowników regularnie korzysta z pracy zdalnej. Te zmiany stworzyły zarówno szanse, jak i wyzwania dla organizacji, która musiała się po prostu dostroić do tego modelu pracy. Firmy musiały dostosować model zarządzania, technologie, strategie motywacyjne, aby zapewnić efektywność i zaangażowanie pracowników w nowych warunkach. Kluczowe motywacje, takie jak elastyczność, bezpieczeństwo zdrowotne i work-life balance, stały się po prostu priorytetami. Organizacje, które skutecznie zaadaptowały się do tych zmian, mogą lepiej reagować na przyszłe wyzwania i potrzeby pracowników, to znaczy dają większe bezpieczeństwo pracownikowi w stosunku do zmieniającego się otoczenia, czyli na przykład kolejnego kryzysu.
Czy ktoś ma jakieś pytania na tym etapie, ponieważ to już będzie koniec. Nie widzę pytań. Bardzo dziękuję. Tutaj Państwo mają do mnie kontakt, gdyby ktoś chciał się skontaktować i rozszerzyć ten temat. Bardzo dziękuję.